Jeśli masz już dość czekania, wiedz, że dla ciebie zaczyna się nowy cykl. Aniołowie otworzyli już drzwi, które przez długi czas były zamknięte. Ale żeby miłość mogła się pojawić, musisz zaakceptować tę energię. Komentarz akceptuję. Miłość sto jedenaście. I toruje drogę do prawdziwego związku. jedenaście to liczba zwrotna, która przyniesie ci miłość, na którą zasługujesz. To uczucie izolacji, zagubienia w morzu obowiązków i emocjonalnej pustki jest znane, prawda? Czujesz się uwięziony w błędnym kole, jakbyś nieustannie biegł na niekończącej się bieżni, nigdy nie będąc w stanie dotrzeć do mety. Być może czujesz się wyczerpany, przytłoczony i nie potrafisz znaleźć chwili spokoju ani prawdziwego kontaktu z samym sobą. To tak, jakby niewidzialna siła ściągała cię w dół, topiąc w ciemnościach bez żadnych przewidywalnych horyzontów, a ty nie wiesz, jak się uwolnić. To znajome uczucie może być echem tęsknoty za brakującym ogniwem, brakującym elementem w twojej podróży. To narastające poczucie pustki, ten namacalny brak czegoś fundamentalnego w twoim życiu, jest krzykiem. Głos, który szepcze, czasem krzyczy, ale rzadko można go usłyszeć pośród nieustannego hałasu obowiązków, oczekiwań i zmartwień. To właśnie w tej ciszy, w tej pustej przestrzeni wewnątrz ciebie zaczynają się wyłaniać znaki, jak echa przeszłości, które trzeba zrozumieć i zintegrować z twoją teraźniejszością. Nie są to materialne, widzialne znaki, lecz subtelne echa, ledwo wyczuwalne wibracje, niczym niedokończona melodia czekająca na dokończenie. To właśnie te niuanse mogą zmienić twoją ścieżkę i doprowadzić cię do odpowiedzi, której szukasz. Wyobraź sobie moment jasności, moment, w którym twój umysł łączy się z większym wszechświatem, wszechświatem, który cię rozpoznaje, wita i prowadzi do następnego kroku. W tym scenariuszu postać matki często zajmuje szczególne miejsce. Tak, twoja matka. Może wypchnąłeś ją ze swojego życia, a może wypchnąłeś ją z siebie. Być może istnieje nieporozumienie, dystans emocjonalny lub pustka, którą należy wypełnić. Może ona czeka na ciebie, a ty musisz nawiązać kontakt z jej istotą, ze swoją istotą.
Bądź gotowy podążać za tym połączeniem i rozpoznawać jego echo w swoim życiu. Ten tekst nie jest poszukiwaniem szybkich rozwiązań ani magicznych formuł. Nie jest to również instrukcja naprawiania związków. To podróż w głąb siebie, zaproszenie do zanurzenia się w głąb własnych doświadczeń. To propozycja, by wsłuchać się w szepty swojego serca, usłyszeć te subtelne znaki, te dyskretne iskierki, które wskazują drogę. To podróż w poszukiwaniu samopoznania, zaproszenie do nawiązania bliższych relacji z najważniejszymi osobami w twoim życiu, łącznie z tobą samym. Torujemy ci ścieżkę, którą będziesz podążał, którą będziesz się kierował i którą będziesz mógł poprowadzić siebie samego z pomocą wszechświata. Niekoniecznie chodzi o znalezienie odpowiedzi, ale o uświadomienie sobie, że wszystkie odpowiedzi już w tobie są. Są takie chwile w życiu, kiedy wszystko zmienia się w jednej chwili. To jest jedna z nich. Ta wiadomość jest bramą do miłości i spełnienia, o jakich marzysz. Aby ją przekroczyć, potrzebujesz odwagi i obecności. Jeśli odejdziesz, zanim wysłuchasz wszystkiego, portal się zamknie, a wszechświat zabierze błogosławieństwo, które miało nadejść. Co więcej, pustka, która powstaje w wyniku tej decyzji, może stworzyć przestrzeń dla strachu, wątpliwości i pecha, które będą chciały utrzymać cię w pułapce. Wybierz pozostanie. Wybierz przeżycie tej transformacji, która jest już w twoim zasięgu. Zastanów się teraz, w jaki sposób to wewnętrzne poszukiwanie przejawia się w twoich relacjach międzyludzkich. Często szukamy u innych potwierdzenia naszej wartości i wypełnienia luk w sobie. To tak, jakbyśmy oczekiwali, że czyjaś miłość wyrazi miłość, której my nie potrafimy znaleźć w sobie. Ta zewnętrzna zależność, choć zrozumiała, może prowadzić do niezdrowej dynamiki. Zamiast pielęgnować autentyczną relację, może to prowadzić do nieustannego poszukiwania akceptacji i satysfakcji ze źródeł zewnętrznych, co może prowadzić do wypalenia i frustracji. Wyobraź sobie ogród. Co się stanie, jeżeli poświęcisz cały swój czas i energię na pielęgnację innych kwiatów, a zaniedbasz podlewanie i odżywianie swojej własnej rośliny?
Roślina, która cię reprezentuje, zaczyna więdnąć, a inne kwiaty, bez względu na to, jak piękne są, nie będą w stanie zaspokoić twojej podstawowej potrzeby – żyznej gleby do wzrostu. Kruchość rośliny odzwierciedla wrażliwość, która powstaje, gdy zapominamy odżywiać własną esencję. Z drugiej strony pielęgnowanie własnej odporności, własnego wewnętrznego ogrodu stwarza żyzny grunt dla zdrowych relacji. Kiedy znasz i akceptujesz siebie, jesteś lepiej przygotowany, aby zrozumieć potrzeby innych, nie przypisując im swoich braków i oczekiwań. Obserwując różne rodzaje kwiatów, rozumiemy, że każdy z nich jest wyjątkowy i ma swoje własne zalety, a nie zależy od innych, aby być kompletnym. Kolejnym istotnym aspektem jest umiejętność rozpoznawania i wybaczania. Przebaczenie jest często pierwszym krokiem w kierunku uzdrowienia. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia lub usprawiedliwienia szkodliwych czynów, ale raczej uwolnienie się od bólu, jaki te czyny nadal w tobie wywołują. Jest to akt współczucia wobec samego siebie, który pozwala ci iść naprzód w swojej podróży. Wyobraź sobie strumień rzek zbiegających się w jednym punkcie. Przebaczenie jest punktem zbieżnym, który jednoczy różne doświadczenia z przeszłości i zapewnia ciągły, odnowiony przepływ. Wyobraź sobie teraz konkretną sytuację. Czujesz się zawiedziony przyjaźnią, która się wyczerpała. Zamiast pielęgnować gorycz, szukaj zrozumienia. Zrozum, że podobnie jak drzewo, które traci liście o określonej porze roku, tak i przyjaźnie czasami potrzebują przejść przez momenty przemian. Nie oznacza to, że przyjaźń straciła na wartości, ale że ona, jak wszystko, co podlega ciągłym zmianom, ewoluowała w swój własny cykl i trzeba się do niego dostosować. Być może słyszałeś wiele obietnic, ale nic się nie zmieniło. Ale to przesłanie jest inne. Jest pełne prawdziwej i namacalnej siły duchowej, skierowane do tych, którzy czują się zagubieni, zapomniani przez miłość. Sekret aktywacji tej siły jest prosty. Pozostań tutaj do końca, nie wychodząc. Jeśli odejdziesz, ta energia się rozproszy, a to, co miało cię unieść, może stać się ciężarem, który jeszcze bardziej oddali cię od tego, czego chcesz. Nie pozwól, aby ta okazja przepadła przez chwilę zwątpienia lub nieuwagi. Twój moment jest teraz. Pamiętaj, klucz nie jest na zewnątrz, lecz w tobie.
Kluczem do harmonii jest umiejętność poznania siebie, dbania o siebie i wybaczania sobie. Tylko wtedy, gdy pielęgnujemy te wewnętrzne cechy, możemy nawiązać autentyczne, trwałe więzi, zarówno z samym sobą, jak i z innymi. Przecież zdrowy związek jest odzwierciedleniem ciebie samego, lustrem, które odbija twoją drogę rozwoju. Zastanów się teraz, jak to się ma do sytuacji, gdy stajesz w obliczu wyzwań w swoich związkach. Czasami komunikacja zawodzi nie z powodu braku słów, ale z powodu niedoskonałości sposobu, w jaki słowa są przekazywane i odbierane. Wyobraź sobie utwór muzyczny. Każda nuta sama w sobie jest piękna, ale to harmonia, czyli interakcja między nutami, tworzy porywającą melodię. Podobnie, same słowa nie definiują skutecznej komunikacji. To sposób, w jaki są ze sobą powiązane, ton głosu, kontekst sytuacji i wzajemny szacunek tworzą produktywną interakcję. W przeciwieństwie do utworu muzycznego, relacje międzyludzkie nie podlegają z góry ustalonej partyturze. Każdy człowiek ma swój własny ton, swój własny rytm. Zrozumienie tych indywidualnych rytmów i dostosowanie do nich naszej komunikacji jest podstawą harmonii. Przykład? Konstruktywna krytyka może być równie wartościowa, co szczera pochwała, ale jej forma musi być dostosowana do kontekstu. Jeśli krytyka jest przepełniona agresją, może być postrzegana jako mechanizm obronny, a nie okazja do rozwoju. Natomiast jeśli zostanie to powiedziane delikatnie i jasno, może być to zalążek, który rozkwitnie i pomoże wzmocnić więź, tak jak wzajemne oddziaływanie elementów muzycznych buduje melodię. Kolejnym istotnym aspektem jest umiejętność wczucia się w sytuację innej osoby. Wyobraź sobie, że jesteś artystą malującym obraz. Każdy pociągnięcie pędzla, każdy kolor ma swój cel i znaczenie w kompozycji. Jeżeli artysta nie podejmie wysiłku, aby zobaczyć obraz jako całość, ostatecznie zniekształci dzieło. Podobnie w relacjach międzyludzkich musimy wczuć się w sytuację drugiej osoby, starać się zrozumieć jej motywacje, obawy i pragnienia. Tylko wtedy będziemy mogli stworzyć prawdziwy dialog oparty na empatii i szacunku, a nie na osądach i założeniach.
Bardzo typowym przykładem osobistym jest próba spojrzenia na świat przez pryzmat przyjaciela, który przechodzi przez trudny okres w swoim życiu. Otwiera to drzwi do pozbawionego osądów dialogu, który może wzmocnić więź i promować wzajemne zrozumienie. Ponadto umiejętność aktywnego słuchania, bez przerywania, jest tak samo ważna jak umiejętność mówienia. Często tak bardzo przejmujemy się wyrażaniem własnej opinii, że zapominamy wysłuchać tego, co mają do powiedzenia inni. Wyobraź sobie, że jesteś ogrodem. Ziemia to wrażliwość, nasiona to idee, a podlewanie to uważne słuchanie. Bez dokładnego podlewania nasiona mogą nie wykiełkować, a rośliny nie zakwitną. Uważne słuchanie i umiejętność zrozumienia punktu widzenia innej osoby sprzyjają porozumieniu i wzmacniają więzi emocjonalne. Ważne jest, aby wsłuchiwać się nie tylko w słowa, ale także w przekaz, który za nimi stoi, w dźwięki, które je otaczają i w niuanse, które kryją się za ekspresją werbalną. Doszedłeś tak daleko, bo coś w tobie wie, że to przesłanie ma moc. Ona przychodzi, by otworzyć drzwi, które wydawały się wiecznie zamknięte i postawić miłość na twojej drodze. Ale ten cud może się zdarzyć tylko wtedy, gdy wytrwasz i wysłuchasz do końca. Jeśli teraz odejdziesz, energia się rozpadnie, aniołowie odejdą, a to, co mogłoby być twoim punktem zwrotnym, zamieni się w kolejny cykl oczekiwania i frustracji. Nie pozwól, aby lęk i niepewność wzięły górę nad chęcią zmiany. Zostań i pozwól magii się wydarzyć. Elastyczność jest wreszcie niezbędnym narzędziem na naszej drodze. Nie ma jednego właściwego sposobu budowania relacji. Zamiast trzymać się sztywnych procedur i schematów, powinniśmy dostosowywać się do okoliczności i jednostek. Podobnie jak rzeka, która dostosowuje się do krajobrazu, my również musimy dostosowywać się do zmian, zmieniać bieg swojego biegu, aby przyjąć wodę interakcji i witalność płynącą z relacji. Trzeba nauczyć się improwizować, szukać nowych sposobów łączenia się i budować nowe ścieżki, zawsze mając na celu stworzenie harmonijnego cyklu, który nas wypełnia i wzmacnia. Zastanówmy się teraz, w jaki sposób poszukiwanie równowagi i harmonii przejawia się w skomplikowanej sieci obowiązków, które przenikają nasze życie. Często czujemy się przytłoczeni, gdy kilka sfer obowiązków ciąży na nas jednocześnie. Wyobraź sobie orkiestrę, w której każdy instrument, każdy muzyk musi grać w idealnej harmonii, aby muzyka brzmiała pięknie.
Jeśli instrument jest rozstrojony lub jeśli muzyk gubi się we własnej melodii, efektem jest chaotyczny, dysonansowy hałas, który zakłóca odbiór. Podobnie jest w naszym życiu, gdy tracimy równowagę. Nakładanie się zadań i obowiązków może sprawić, że proces ten, choć konieczny, stanie się niezwykle mylącym doświadczeniem. W konsekwencji ten brak organizacji odbija się na naszej umiejętności zarządzania czasem i energią. Możemy stać się reaktywni, reagując na bodźce zewnętrzne bez planowania i strukturyzowania naszych działań. Wyobraź sobie rzekę, która nie może znaleźć swojego koryta, rozlewając się bez celu w niezliczonych kierunkach. Ten brak kierunku, ta droga bez kompasu może prowadzić do wypalenia, stresu i uczucia ciągłego gaszenia pożarów. Ważne jest, aby rozwinąć umiejętność ustalania priorytetów, organizowania zadań i delegowania, a w razie potrzeby znaleźć równowagę między zaangażowaniem a dbaniem o siebie. Aby to zobrazować, pomyślmy o projektancie krajobrazu, który musi dbać o kilka ogrodów jednocześnie. Jeśli będzie próbował zająć się wszystkimi naraz, nie zatroszczy się o żadnego z nich z należytą uwagą i wnikliwością. Rozwiązaniem, jak w każdej sytuacji, w której występuje wiele obowiązków, jest stworzenie planu, określenie priorytetów, dokładne i uważne wyznaczenie czasu na każde zadanie, a w razie potrzeby zwrócenie się o pomoc w delegowaniu części obowiązków. Tak jak projektant krajobrazu zatrudnia asystentów. Taka organizacja pozwala na płynniejszy i bardziej produktywny przepływ pracy, w którym każde zadanie jest wykonywane skuteczniej, bez nadmiernego obciążania energii pracownika. Ta wiadomość niesie w sobie tak silną energię, że może dosłownie odmienić twoje szczęście. Ale ta siła zależy od twojej ciągłej obecności. Odejście przed końcem jest jak przecięcie nici łączącej twoje serce z aniołami, którzy chcą ci pomóc. Jeśli tak się stanie, zamiast postępu przyciągniesz blokady, nieporozumienia i poczucie ciągłego pecha. Nie marnuj tej szansy, którą dał ci wszechświat. Zostań, chłoń każde słowo i zmień swoją historię na zawsze. Kolejnym istotnym punktem jest świadomość własnych ograniczeń i, w równym stopniu, umiejętność oceny, jak daleko możemy się posunąć.
Nic dziwnego, że w wielu tradycjach kulturowych podkreśla się wagę nieprzekraczania własnych możliwości. Wyobraź sobie statek, który przekraczając własne możliwości, tonie pośród wzburzonych wód i traci kurs. Umiejętność rozpoznania tych ograniczeń pozwala nam uniknąć przeciążenia, nadmiernego zmęczenia i frustracji. Przykładem tego jest praktykowanie medytacji i głębokiego oddychania, które nie tylko sprzyjają wyciszeniu, ale także ułatwiają organizację umysłu. Wreszcie, umiejętność doceniania i świętowania osiągnięć, nawet małych, stanowi fundamentalny filar równowagi. Wyobraź sobie roślinę, która w obliczu przeciwności losu kwitnie z większą siłą. Docenianie własnych osiągnięć, małych i dużych, wzmacnia naszą pewność siebie i motywuje nas do kontynuowania naszej podróży. Celebrowanie z kolei pozwala naszemu umysłowi dostrzegać i świętować małe zwycięstwa, wzmacniając naszą odporność i umiejętność radzenia sobie z przeciwnościami losu oraz torując drogę nowym wyzwaniom i osiągnięciom. Praktyka ta sprzyja poczuciu dobrego samopoczucia, co jest niezbędne dla osoby poszukującej równowagi i harmonii w swoim życiu. Kiedy zastanawiamy się nad złożoną siecią interakcji, które składają się na nasze życie, uświadamiamy sobie, że poszukiwanie harmonii nie jest celem samym w sobie, ale raczej ciągłą podróżą, w której kierujemy się naszą zdolnością do introspekcji i samopoznania. Przecież podobnie jak rzeka dostosowuje się do swojego koryta, dostosowując się do zmian terenu, tak i nasze istnienie kształtuje się poprzez dynamikę różnych nurtów życia, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych w stosunku do nas. Jesteśmy zatem architektami własnego doświadczenia, zdolnymi do nieustannego kształtowania przebiegu naszych relacji, odpowiedzialności i szerzej naszego własnego szczęścia. Masz do czynienia z nietypowym komunikatem. To żywa energia, wezwanie aniołów skierowane specjalnie do ciebie, który jesteś zmęczony czekaniem i poczuciem, że jesteś niewidzialny dla miłości. Siła ta zakończy swój cykl tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie zostać do końca filmu. Jeśli zdecydujesz się odejść teraz, ta energia przepadnie, aniołowie się oddalają, a to, co mogłoby być twoją szansą na zmianę wszystkiego, staje się blokadą, opóźnieniem, które może trwać miesiące, a nawet lata.
Nie pozwól, aby chwila zwątpienia zgasiła światło, które już zaczęło w tobie jaśnieć. Przedstawione tematy pozornie odrębne zbiegają się w jednym punkcie – konieczności rozwijania w sobie cech niezbędnych do bardziej zrównoważonego życia. Wyobraź sobie bujny ogród, w którym każdy kwiat o niepowtarzalnym pięknie przyczynia się do harmonii całości. Tak jak każdy kwiat potrzebuje szczególnej pielęgnacji, aby rozkwitnąć w pełni, tak i my musimy pielęgnować nasze zdolności do samopoznania, empatii, komunikacji i odporności. Umiejętności te, tak złożone jak szczegóły ogrodu, są nasionami, które sadzimy, aby rozkwitły zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące relacje. Rozmyślając nad opisaną dotąd podróżą, staje się jasne, że poszukiwanie równowagi nie polega na ucieczce od złożoności życia, lecz na ciągłej nauce, dostosowywaniu się do niekończącego się strumienia wyzwań i możliwości. Podobnie jak nawigator musi dostosować swój kurs do zmieniających się warunków na morzu, my musimy być otwarci na ciągłą naukę i gotowi dostosowywać się do niuansów sytuacji i relacji. Dzięki temu możemy poruszać się po wzburzonych wodach i spokojnych momentach życia z większą stanowczością i mądrością. Umiejętność rozpoznawania własnych ograniczeń, a także ograniczeń innych osób jawi się jako latarnia oświetlająca drogę. Gdy lepiej rozumiemy siebie, jesteśmy w stanie zrozumieć ukryte motywacje innych osób. W ten sposób nasze interakcje stają się głębsze i bardziej znaczące. Nie opierają się na narzuconych oczekiwaniach, ale na szczerym rozpoznaniu unikalnej ścieżki, jaką podąża każda osoba. Ten rozwój osobisty stanowi fundament, na którym budowane są głębsze relacje, wykraczające poza powierzchowne spotkania. Biorąc pod uwagę szeroki zakres tych rozważań, możemy dojść do wniosku, że osobista harmonia nie jest abstrakcją, lecz stanem umysłu osiągniętym poprzez samodoskonalenie. Jest to poszukiwanie, które zmusza nas do postrzegania siebie jako części większej całości w złożonej symfonii, w której nasze działania, tak różne jak nuty muzyczne, tworzą unikalną melodię.
Poszukiwanie harmonii staje się zatem zaproszeniem do poznania samego siebie i pełnej szacunku interakcji, zaproszeniem do podróży pełnej nieustannych odkryć, która prowadzi nas do głębszego stanu spełnienia. Rozmyślając nad tą podróżą do chwili obecnej, twoje serce już wie, że nie chodzi o byle kogo, a aniołowie to potwierdzają. Ta wiadomość ma na celu nawiązanie kontaktu z osobą, z którą naprawdę chcesz być. Zaufaj procesowi i otwórz się na to boskie połączenie. Komentarz: otwieram się na miłość dwieście dwadzieścia dwa i pozwalam wszechświatowi wykonać swoją część. dwadzieścia dwa to liczba, która przyciąga właściwego partnera we właściwym czasie.